Cześć, witajcie. Pocket Fox i to jest fox kropka i o, czyli losowe I O gry. I mamy snowball kropka i o. Tak. I jest specjalny gość. Phantom Foxy. Niestety nie możecie go zobaczyć, ale on tu jest.
Weno myślisz, że oni się nabiorą, nawet to nie jest Iwona.
Już. Dobra. No to zacznijmy. Dobra. Nickname Pocket. Pocket Fox. No, dobra. Będzie tutaj uczestniczyć Fox.
Odstaw mnie, ty lysi porywaczu.
Nie. Okej. Będziemy trzaskać ludzi. Trzask. Nie, nie mogę łapać. A! Trzask. <laughs> Trzask. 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 Victory Royale! Nie uciekaj. Maskotka nam ucieka. Ojej. No tak. <clears throat> Great. Snowball. Jakie skiny mamy? Jestem purpurowy. Purple guy. Jej. Mogę być fioletowy. Kropka i o. Nie. Eee! Pomocy. Hmm. A!
Dobra. A nie, nie zrzucisz mnie. Specjalnie wybrałem świąteczny epizod, żeby... No bo święta! I wracam po kilku miesiącach.
Tonight.
No. Nie. Wyrzucić to przez okno. Wyrzucić reklamy te przez okno. Jej, silver. Jej. Premium. Dobra. Jestem... Jestem różowy. Jej! Dobra. Ready? No. Nie zamierzam iść z powrotem. Jeszcze raz. Ready, steady, go! Dobra, robię największą kulkę, jaką tylko mogę zrobić. Skin bałwana unlocked. Jojo. Is this a Jojo reference? Nie. Aha. Będę strzelać. <clears throat> Nie. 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 Uhuhu. Wow. To było bliskie. To nie Fox. Obraził się. Nie uciekaj. Great. Kid. Mhm. Mam bałwana. Jestem bałwanem. Jestem bałwanem.
A! Teraz każdy jest bałwanem. Nie! Zatopiony bałwan. Rozpuściłem się. <laughs> Nie! Nie wiem! Pomocy! Hmm. Dobra. Jak teraz przegram, Foxy leci do wody. <laughs> Dobra, nie. Nie!
Pomocy.
Jej. Nie żyję. <clears throat> No. Ten bałwan nie, nie przynosi mi szczęścia. Krystal! A to nie są premiumy? Przypadkiem? Tak. To są premium. Będę morświnem. Czy co to jest tam? Chcę zrobić tak dużą kulkę, że dostanę kolejną postać. Nie! O no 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 no! No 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 no!
W następnym odcinku podnoszę liska z podłogi. W następnym odcinku. Jej. Uciekam, uciekam, nie walniecie mnie kulką. To ja was walnę taką kulką. Taką dużą. Taką dużą. Taką dużą. Bom. Taką dużą. Taką dużą. Taką dużą. Taką dużą, taką dużą. Taką dużą. Nie, jestem królem. Zobaczcie, jak się ruszam. Ale ominąłem ich. Dobra. Omi- omijam. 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 Nie! No! Barbecue! Nie, cztery, cztery korony mam. Tańczę. Tańcuję. Nie. Tańcuję. Uff. Dobra. Niedobra. Nie. Jesteś morświnem. Umiesz pływać. Aż ketchup tam był jeszcze. O boy. Hmm. Jej.
Pyk! Wywalony. Nie, nie, nie! Dobra. Zostawiam tu was z tańczącym morświnem. Okej. Więc na chwilę was tu zostawiam. Miłych kolejnych minut.
Densy, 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 dance, densy, dance.
Wróciłem. Dobra, już się morświn natańczył. To jest to, czyli to jest różowy, a to jest fioletowy. Też chyba jest ślepy. Pyk. Jo! O! Gigant T. Nie. Będę siedzieć, będę czekać, a potem wywalę bossa takiego. Takiego dużego. Czekam, aż ktoś będzie największy. Potem Więc... Hmm. Będę im rozwalać. Okej, Rock Place'a zniszczę. Hmm. Pyk. Hmm. Hmm, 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 hmm. A! Uciekam. Nie, ja się trzymam. Ja się trzymam. Ja się trzymam. No, no. No. Dobra. Jestem fioletowy. To ostatnia fioletowa. Pyk, pyk, pyk. Geoment. Wyleciał. Pyk. On diamentowy. Popiransu. Chyba tak się nazywał. Pyk. Master. Zniszczony. Pyk. Jej, jestem królem. Okej, więc tym akcentem. Nie tym. Nie tym akcentem. Bardzo nie tym. Tym akcentem. Kończymy. Mam nadzieję, że się wam podobało. To był Pocket Fox. Elo.